Witam was z tej strony Halavander i witam was w tak naprawdę filmie informacyjnym. Jednak na początku chciałbym wam naprawdę serdecznie podziękować z głębi serca za wasze wsparcie i za osiągnięcie liczby widzów w liczbie dziewięćset. I z tej okazji właśnie, z okazji dziewięćsetnego widza, dzisiaj zostanie wysłany jeszcze wieczorem film z tematyki Vampire the Masquerade Bloodlines. Niektórym się osobom może spodobać, niektórym nie. Ale przechodząc już do informacji, chciałbym się ograniczyć do wysyłania filmów, jeden, jeden film dziennie. W poniedziałki, w piątki Dead Space trzy, do którego też jeszcze zaraz przejdę. W, w wtorki i w czwartki będę wysyłał bodajże Wolf Among Us, w środy i w niedzielę będę wysyłał Devil May Cry, który dopiero rozpocząłem, i w soboty będzie nowy projekt, który na razie, którego na razie nie zdradzę. Na razie chciałbym zakończyć niektóre serie, nie chcę też się za bardzo tutaj opychać tymi grami. Ale przechodząc już po kolei, Dead Space trzy, właśnie kończę już wysyłanie, kończę już, bo wszystko jest nagrane, z Shanti już jest ładnie nagrane. I też pozdrawiam cię, Shanti, jeśli oglądasz ten film i naprawdę ubolewam, że Shanti musiała wstrzymać działalność, ale oczywiście YouTube nie jest najważniejszy, więc oczywiście rozumiemy wszyscy, tak? I niestety właśnie też ubolewam, że nie będziemy mogli robić na, że na razie, tak? Mam nadzieję, że to jest, że to jest to słowo klucz na razie filmów y, z kooperacji. Następna gra to Wolf Among Us, który nagrywam i też kończę już. I odpowiadając na pytanie, które ktoś mi zadał w wiadomości prywatnej, nie, nie będę nagrywał, nie Wolf Among Us, The Walking Dead nie będę nagrywał, ponieważ to uniwersum i ten świat, w ogóle ta gra mnie nie interesuje. Bardziej mnie zainteresował właśnie Fables i mam nadzieję, że wyjdzie drugi sezon, chociaż podobno moje prośby i jakby oczekiwania są daremne, ponieważ możliwe, wie, wie, wielce prawdopodobne, że jednak ta seria, sezon drugi nie będzie kontynuowany, że nie będzie, w ogóle nie wyjdzie drugi sezon. Szkoda wielka, bo naprawdę wielki potencjał, wielki potencjał i wielka szkoda. Devil May Cry zacząłem właśnie niedawno i co mam powiedzieć, no będzie wysyłany właśnie w niedzielę, w środę i w niedzielę, mam nadzieję, że to się będę potrafił utrzymać tę równowagę filmów i no, mam nadzieję, że wam się spodoba, to jest gra typu akcji i nie wiem, czy wam się będzie aż tak podobało oglądanie, szczególnie, że ja w większości przypadkach się koncentruję podczas właśnie typu, typu akcji gier, tak jak jest jakaś walka i mało się wtedy odzywam, ale mam nadzieję, że wam to się tak czy inaczej podoba, a właśnie co do tego nowego projektu, no to w sumie nie wiem, czy mogę coś dużo mówić. Wiem, mogę podpowiedzieć, że zostały mi dwa dodatki z Fallouta jeszcze <laughs> i tyle. I mamy też wielką prośbę, żebyście dalej polecali mi jakieś gry typu niezależne, typu R P G Maker, Maker, ale bardziej bym skłonił to do tych R P G Maker, ponieważ yy, polecacie mi również gry właśnie niezależne i tam tego typu inne, ale już na Steamie, które są płatne, a ja niestety mówiłem, że mam problemy z pracą, to jest głupie wytłumaczenie, ja rozumiem, a, i że ostatnio sobie kupiłem Devil May Cry właśnie na jakiejś promocji i tak czekałem właśnie na, jak kupuję gry na Steamie, to już tylko w promocji i niestety staram się oszczędzać, staram się teraz os- os- ostatnio oszczędzać i niestety nie mam takiej dużej możliwości rozmachu, jeśli chodzi o kupowanie gier. Szczególnie, że ostatnio wyszła gra Wasteland dwa, którą już od razu mogę powiedzieć, że bardzo chętnie nagram, bardzo chętnie w szczególności pogram, bo jest to tak naprawdę naprawdę spadkobierca Fallouta jedynki i dwójki i jest to naprawdę przyjazna i przyjazna, no, świetna gra w postapokaliptycznym klimacie, który to jest mój ulubiony klimat z całych klimatów typu fantasy i tak dalej, i tak dalej.
Yy, jakie, jakie istnieją. Postapokaliptyczny świat jest moim ulubionym, jeśli mam, miał, miałbym wybrać, bym musiał się określić. Ale jeszcze tak wracając, bo wspomniałem, że w Devil May Cry, tego typu grach akcji się mało odzywam. Może to i lepiej dla was, bo zauważyłem, że dużo osób zaczęło komentować, że za szybko mówię. To nie jest tak, że ja to mogę kontrolować. Często mam tak, to nie jest tak, że ja w filmach tak tylko robię. Ja normalnie w życiu często za szybko mówię i ludzie mówią mi też, żeby zwolnił, że tego, że nie, nie rozumieją, że, że za szybko właśnie mówię. Tak, tak już mam, taki już jestem. Niestety, tak już to bywa, to jest moja natura. No, przepraszam was serdecznie. Będę się starał kontrolować, ale będzie to wychodziło jak będzie wychodziło, niestety. Jeśli chodzi o filmy muzyczne, tak jakby zauważyliście, trochę więcej pojawia się już filmów typu właśnie jakieś covery. Mam ochotę naprawdę je nagrywać, ale mam ogromny problem z występowaniem przed kamerą, co już wam wielokrotnie mówiłem. Nie lubię tego robić i się strasznie nieswojo i niekomfortowo czuję przed kamerą. I po prostu jak już się zbiorę, to po prostu materiał może nie być dobry, niedostatecznie dobry, ponieważ strasznie się stresuję i to ma wpływ na wideo, na moje zachowanie i przede wszystkim na, yy, w przypadku muzyki, jakiegoś coverów, na grę zwyczajnie i mogę coś spieprzyć, mówiąc kolokwialnie. Niestety, dlatego te filmy będą się pojawiały w małym stopniu, naprawdę małym stopniu, chociaż mam nadzieję, że po jakimś czasie już będę mógł się przemóc, przy, będę mógł wyjść z tego strachu występowania, strachu, no powiedzmy, no niepokoju występowania przed kamerą i będzie tak, tego typu filmów więcej. Szczególnie, że mam nadzieję nagrywać więcej typu gier horror i to już będzie wymagane, żeby używać kamer tak naprawdę, bo do horrorów chciałbym. No, chociaż powiedziałem, że nie będę już używał w ogóle swego czasu, jeśli dobrze pamiętam, to zmieniam zdanie na to, że będę używał sporadycznie, bo to też czasami jest wymagane, bo to le- lepiej się personalizuje yy, osoba. Ja się będę lepiej z wami personalizował, jeśli będziecie też mnie widzieć, tak? Więc czasami ta kamera będzie występować, ale tylko w sporadycznych przypadkach. Hmm, zastanawiam się, czy coś jeszcze ominąłem. Mogę tylko jeszcze szybko wspomnieć w sumie, że zastanawiam się nad nagraniem Legacy of Kain Defiance, ale to chyba byłoby tyle. Tak, yy, więc jeszcze raz naprawdę serdecznie wam dziękuję za wasze wsparcie. I tylko jeszcze wspomnę tak naprawdę, że na tysiąc widzów szykuję coś yy, konkretnego. Chcę spełnić obietnicę, którą obiecałem, którą złożyłem użytkownicy, użytkownikowi i też będę miał prośbę, jeśli nie kilka próśb do was. Więc, a to jest, więc nie uprzedzajmy, jeszcze nie uprzedzajmy faktów, nie uprzedzajmy faktów, to jeszcze mamy czas na to. Tak czy inaczej, wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych filmach. Siemanko.